Witajcie! Wielu rodziców pyta mnie, jak to się dzieje, że dzieci wychowywane w jednej rodzinie mogą mieć tak różne zachowania i reakcje w związku z mówieniem w języku mniejszościowym. Dlatego właśnie dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o tym, w jaki sposób osobowość dziecka może wpływać na jego zachowania językowe, a dokładniej na początek używania języka mniejszościowego. Po pierwsze, w związku z różnicami między dziećmi. Jak mówiłam w wideo na temat wpływu środowiska na używanie języka mniejszościowego, każde dziecko jest wychowywane w innym kontekście, w tym także dzieci z jednej rodziny. Następnie każde dziecko ma swoją własną i unikalną osobowość. Językoznawcy zbadali sposób, w jaki osobowość dziecka wpływa na mówienie w drugim języku. Badania te pozwoliły im wyróżnić dwa podejścia, dwie strategie w odniesieniu do języka i prawdopodobnie można je odnieść także do innych dziedzin życia. Te podejścia odpowiadają dwóm typom osobowości. Pierwszy typ osobowości to osobowość ekstrawertyczna, otwarta, komunikatywna z podejściem ekspresyjnym. Ekspresyjne dzieci lubią komunikować się z innymi, opowiadać, zadawać pytania, tłumaczyć, dzielić się swoim zdaniem. Interesują się głównie osobami i chętnie szukają z nimi kontaktu. Jako że przywiązują one większe znaczenie do treści, którą chcą przekazać, niż do formy, nie przejmują się one błędami. Język jest dla nich środkiem do wyrażania się. Jest to narzędzie, które odpowiada ich potrzebie. W ten sposób te dzieci szybko uczą się języka i wcześniej zaczynają się nim posługiwać. Drugi typ osobowości to osobowość introwertyczna i refleksyjna. Takie dzieci charakteryzują się analitycznym podejściem do języka. Często potrzebują one czasu, zanim zaczną mówić w języku mniejszościowym. Czekają, aż dobrze się go nauczą, wcześniej słuchają, obserwują, zapamiętują. Zwracają dużą uwagę na formę, na gramatykę, na to, żeby to, co mówią, było poprawne. Potrzebują one pewności, że są w stanie wysłowić się bez błędów. O ile dzieci ekspresyjne interesują się na ogół więcej osobami, o tyle dzieci analityczne przywiązują szczególną uwagę do tematów rozmów. Ich słownictwo jest bogate, sposób mówienia jest poprawny i postrzegają język jako środek do prowadzenia refleksji, w tym także refleksji na temat samego języka. Podejścia, o których mówię, ekspresyjne, analityczne, reprezentują tendencje. Oznacza to, że nie zawsze możliwe jest dokładne określenie, czy podejście dziecka jest analityczne czy ekspresyjne. Podobnie jak w przypadku osób intra- i ekstrawertycznych. Często ich zachowanie zależy od okoliczności, od sytuacji, od obecnych osób, od poruszanych tematów. Niemniej jednak ta klasyfikacja może pomóc nam lepiej zrozumieć niektóre zachowania i reakcje dzieci, które na pierwszy rzut oka mogą wydawać się niezrozumiałe.
Mam nadzieję, że ta refleksja Was zainteresowała. Jeśli tak, to zapraszam Was do lajkowania filmu i do subskrypcji mojego kanału, dzięki czemu dostaniecie powiadomienia o nowych filmach. Życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia!